Witam serdecznie w kolejnym odcinku Pigułki e-sportu, z tej strony Tybek. Zaczynamy! W Las Vegas powstaje hotel przeznaczony dla graczy, jak i fanów e-sportu. W jednym z głównych pomieszczeń hotelowego kasyna zastąpiono stoły do blackjacka stanowiskami z Xbox One, PS4 i komputerami z serii Republic of Gamers. Pride awansowało do RGN Pro Series 2016. Polska formacja zdołała pokonać rosyjskie Arcade GG i tym samym zapewnili sobie miejsce. ESL otwiera 24-godzinny kanał telewizyjny o tematyce e-sportu. eSports TV zadebiutuje w maju na MTG Viasat Platforms i będzie dostępny w krajach skandynawskich. ESL już zapowiedziało plany uruchomienia eSports TV w innych częściach świata. Przełomowy patent Sony szykuje niemałą rewolucję. Koncern pracuje nad inteligentną soczewką, dzięki której będzie można robić zdjęcia. NiP wraz z Area 08 wpadli na genialny pomysł zorganizowania obozu treningowego pod okiem trenerów oraz specjalistów. Link w opisie. ESL ogłosiło, że tegoroczna impreza ESL One New York będzie miała miejsce w Barclays Center, leżącym w Brooklynie. Odbędzie się ona 1 i 2 października i wśród innych gier znajdzie się turniej Counter Strike Global Offensive z pulą nagród 250 tysięcy dolarów. Valve tym razem wprowadziło zmiany na Cage'u, poprawki Nuke'a czy w końcu naprawienie błędu dźwięku po zminimalizowaniu gry. Aktualizacja z 5 maja waży ponad 110 MB, więc całkiem sporo jak na standardy CS-a. Brazylijska formacja pokonała w wielkim finale SK Gaming z rezultatem 3-1. Miejsca od trzeciego do czwartego zajęli reprezentanci Virtus Pro oraz Hellraisers. Lounge Gaming za porozumieniem stron pożegnało się z polskim składem. Powód nie został podany. Możemy się jedynie domyślać, iż to ze względu na restrykcje w regulaminach ESL. Przypominamy o imprezie ESPORT NOW 2016, 28-29 maja, Hala Stulecia Wrocław. Gorąco zapraszamy. To już wszystko na dziś, do zobaczenia w przyszłym tygodniu.